Kurs przedłużania paznokci techniką akrylową. Kurs przedłużania paznokci techniką akrylową. Program. Paznokcie akrylowe, modelowanie przez przedłużanie paznokci za pomocą tipsów. Paznokcie akrylowe, modelowanie przez przedłużanie paznokci za pomocą szablonów. Modelowanie przez przedłużanie paznokci, French permanentny. Zatapianie ozdób w masę akrylu. Warunki. Warunkiem przystąpienia do szkolenia jest rezerwacja miejsca i opłacenie pełnej wartości kursu. Jest to szkolenie skierowane do osób chcących rozwinąć swoje umiejętności w dziedzinie modelowania i zdobienia paznokci przy zastosowaniu masy akrylowej. Przygotowuje ono do wykonania profesjonalnego zabiegu przedłużania, utwardzania i zdobienia paznokci. Szkolenie odbywa się na bazie profesjonalnych kosmetyków New Nails, znanej i cenionej marce, a kursant jest pod opieką instruktorki wyspecjalizowanej w tej technice. Zajęcia odbywają się w trybie indywidualnym. Zapraszamy również grupy zorganizowane na przykład szkoły oraz studium kosmetyczne na kurs w Warszawie stylizacji paznokci techniką akrylową.